Cześć, witajcie w nowym nagraniu. Dzisiaj zajmiemy się opryskiem trawnika i drzewek w moim ogrodzie, dlatego że na trawie ponownie pojawiła się koniczyna i różne niechciane chwasty, a na drzewkach pojawiły się ponownie mszyce. Dzisiaj pokażę krok po kroku, jak robię oprysk, jakiego sprzętu używam i jak to zrobić prawidłowo. Zapraszam. Zaczynamy od trawnika. Ogólnie trawnik wygląda już naprawdę fajnie. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w zeszłym roku miałem tutaj koniczynę, dlatego że siałem trawę z domieszką koniczyny, która się rozrosła po całym trawniku i ja e, na jesień zeszłego roku e, zrobiłem oprysk chwastoksem, który tą koniczynę tak naprawdę zlikwidował. E, ale ten oprysk miałem powtórzyć, a tego nie zrobiłem. No i w niektórych miejscach na trawniku ta koniczyna się ponownie pojawiła. O, dokładnie w tym miejscu, tutaj troszeczkę pod drzewkiem i pewnie w kilku innych miejscach, więc ten zabieg trzeba powtórzyć. Ale mimo że trawnik wygląda fajnie, dodatkowo na nim pojawiło się bardzo dużo tego typu roślinek. Jest to wiechlina roczna i jej bardzo ciężko jest się pozbyć z trawnika. Nie działają na nią zbytnio pestycydy żadne, ani nie ma jakichś oprysków selektywnych na tego typu roślinę, a charakteryzuje się ona tym, że na trawniku pojawiają się takie jaśniejsze plamy, o na przykład w tym miejscu, w tym miejscu i dość ciężko jest się jej pozbyć. I niestety nie ma na nią oprysku, więc mimo tego, że ja chcę opryskiwać na dwulistne, to to nie pomoże. Tej wielichy najlepiej się pozbyć poprzez regularne koszenie, poprzez troszeczkę podniesienie wysokości trawnika, żeby trawa była mocniejsza. No i dobrze jest nie podlewać trawy. Jest dużo bardziej wrażliwa na po prostu na suszę, więc ja troszeczkę postaram się ten trawnik podsuszyć, tak? Czyli nie będę go specjalnie tutaj podlewał. Bo zobaczcie, ile tego u mnie tutaj jest. Tak, w tym miejscu, gdzieś w tym miejscu, ona bardzo szybko się rozsiewa. No i nie ma na nią e, dobrego środka, więc dobrze jest nie podlewać trawy, żeby ją troszeczkę podsuszyć. A jeżeli Ty masz na nią jakiś sposób, to koniecznie pisz w komentarzu, postaram się jej pozbyć. I teraz tak, jeszcze na nowym trawniku jest dość dużo o, chwastów. O, tutaj mamy jakieś chwasty i różnego typu rzeczy, dlatego że tego trawnika jeszcze nie opryskiwałem. Chciałbym go opryskać, ale oczywiście y, muszę tutaj zrobić to bardzo ostrożnie, dlatego że mam drzewka, a drzewka liściaste również są dwulistne, więc ten chwastoks, którego będę używał do, do trawnika, może zniszczyć liście, więc to, to musicie wziąć pod uwagę, że trzeba bardzo mocno uważać na drzewka. I oczywiście trzeba osłonić też korę tutaj drzew, tak? Jeżeli będziecie pryskać gdzieś tutaj w tym miejscu, to trzeba tą korę drzew osłonić. Ja przy tym drzewku nie będę pryskał, bo ono jest po prostu zbyt nisko i wolę nie ryzykować. Wolę tutaj, niech ten trawnik sobie będzie jeszcze brzydki przez rok, przez dwa, zanim te drzewko podrośnie, ale w miejscach takich jak te na przykład, to możemy sobie korę osłonić na samym dole, pień drzewa znaczy, nie korę, i wtedy możemy śmiało pryskać. Oczywiście też uważać na liście i tak dalej. Ogólnie, jeżeli chodzi o drzewka, to się trzeba opryskać, dlatego że pojawiła się mszyca.
O, tutaj jest jej bardzo dużo. Ja już raz robiłem oprysk w tym roku na tę mszycę, ale taki trzeba poprawić przynajmniej raz albo dwa razy, w zależności od tego, czy się uda zlikwidować tę mszycę. Ogólnie są na to środki chemiczne, ale można też to zrobić domowym sposobem, na przykład wodą z mydłem. Wtedy ta woda zamyka pory tych mszyc i przez to one obumierają. Ale ja wykorzystam ponownie jakiś środek chemiczny, który zakupiliśmy w sklepie i zobaczymy, jaka będzie reakcja mszyc na ten środek, czy to pomoże, czy nie pomoże, bo nie jest tak łatwo się ich pozbyć. U mnie tych mszyc jest raz tutaj na tym drzewku, troszeczkę na drugiej wiśni. No i tutaj te drzewko troszeczkę przymarzło, też tutaj były mszyce. No zobaczcie, jak te liście tragicznie wyglądają po prostu. Raz, że są przymarznięte, a dwa, że je mszyca zaatakowała. Mam nadzieję, że się to drzewko obroni. No ale też trzeba by je chyba opryskać. Chociaż troszeczkę się boję, tutaj tak mszyc dużo nie ma, więc może te drzewko po prostu pominiemy z opryskiem, żeby mu jeszcze bardziej nie utrudniać życia. Więc tak, będziemy mieli oprysk trawnika, będziemy mieli oprysk drzewek. Do tego celu użyję opryskiwacza akumulatorowego, którego, e, który zakupiłem z internetu. Nie jest to e, żadna reklama. Po prostu kupiłem i pokażę Wam, jak on działa, bo może ktoś będzie chciał sobie kupić podobny, e, więc będzie mógł zobaczyć, jak to wygląda u mnie na kanale. On kosztuje dwieście złotych, niecałe dwieście złotych. Widziałem w internecie, że można go kupić nawet taniej. Ma pojemność szesnaście litrów, baterię litowo-jonową, to dość ważne, dlatego że ona jest lekka, ta bateria litowo-jonowa, no i jest dużo bardziej trwalsza aniżeli te żelowe, które są przeważnie w takich opryskiwaczach. Więc wziąłem, spróbujemy, zobaczymy, jak to działa. Tutaj mamy poziom e, naładowania baterii, e, mamy sitka w środku, jedno, i tam dalej w środku jest drugie sitko, które trzeba samodzielnie zamontować. Może pokażę. O, te sitko musicie włożyć, gdy kupicie ten sprzęt. I samodzielnie musicie zamontować te oto szelki, które później z boku montuje się w tych miejscach. O tak o. W zestawie mamy bardzo dużo dysz, potrójne, podwójne, lejące. To jest takie nawet poczwórne chyba dysza, że można opryskiwać za jednym razem dość szeroką połać, na przykład gdy wykorzystujecie ją w jakichś ogródkach czy coś takiego. Ale ja zastosuję tylko pojedynczą dyszę, dlatego że chcę mieć większą kontrolę nad tym, gdzie będę pryskał, żebym bardziej uważał. I tak, tutaj mamy trzy rodzaje dysz. Przez nią lejemy wodę. Gdyby były jakieś brudy w wodzie, to, to nam przefiltruje. I tutaj mamy miejsce do wlewania e, jakichś chemikaliów. A dzisiaj, tak jak wspomniałem, będziemy, zaczynając od trawnika, będziemy używać chwastoksa, który działa bardzo dobrze. Pomógł mi w zeszłym roku zlikwidować za pierwszym razem całą koniczynę z trawnika, więc użyję go drugi raz. Myślę, że spisze się idealnie. Dawka zalecana to dwadzieścia mililitrów na sto metrów kwadratowych trawnika.
na pięć litrów, czyli ja mając tutaj trawnik trzysta metrów kwadratowych około, będę musiał użyć sześćdziesiąt mililitrów i piętnaście litrów wody, czyli praktycznie tyle, ile ma ten zbiornik w moim, w moim opryskiwaczu. Ogólnie zaleca się, aby trawnika nie kosić siedem dni przed i siedem dni po. W moim wypadku jest to niemożliwe, bo nie mógłbym tego po prostu teraz robić, więc ja to zrobię na własną odpowiedzialność. Zobaczymy, co się stanie. Myślę, że nic się nie stanie dla trawnika. Może po prostu będzie on gorzej działał, ale najlepiej jest go używać wczesną wiosną albo późną jesienią, kiedy już nie kosicie swoich trawników. Jeszcze musicie wiedzieć, że zaleca się ogólnie robienie tego z samego rana albo późnym wieczorem, kiedy nie ma wiatru, kiedy słońce nie jest takie mocne. Teraz jest godzina dziewiąta, jest maj, więc te słońce jeszcze nie jest takie mocne, chociaż czuję, że jest ciepło, więc taka pora, można powiedzieć, ostateczna, tak? Czyli ta godzina dziewiąta to jest już w miarę późno, ale zrobimy ten oprysk, zobaczymy, jak to się sprawdzi. Wlewam więc wodę do tego zbiornika, na razie pół, dlatego że chcę wlać najpierw wodę, później troszeczkę chwastoksu i dopiero później dolejemy więcej wody. Otworzyłem butelkę, mogłem nałożyć rękawiczki, jak coś to yy, nakładajcie. Ja mam troszeczkę trudniej, bo nagrywam jeszcze kamerą. Raz, dwa, trzy. Taka dawka wystarczy. Kosiara wyjechała. Dzisiaj zrobimy jej dzień bez koszenia. I jeszcze trochę wody. Dobra, napełnione. Nie podoba mi się, bo nie widzę za bardzo, ile jest tej cieczy. Może w cieniu widać lepiej, ale teraz kompletnie tego nie widać. Zakrywam pojemniki, zakręcone. Ogólnie akumulator jest naładowany. Dostaje się oczywiście ładowarkę do niego, więc wszystko powinno działać. Zanim przejdziemy do oprysku, to oczywiście warto wspomnieć o ochronie. Ja tego nie robiłem przez praktycznie cały czas robienia oprysków, ale pisaliście mi w komentarzach, żebym sobie w końcu kupił jakąś maskę. I nie kupiłem, ale dostałem od brata po tym, jak byłem u niego i kładłem wełnę na poddaszu. Z tym, że dokupiłem do niej filtry specjalne do oprysków. To jest filtr węglowy. Tutaj Wam dokładnie napiszę, jak one się nazywają. Ja je mam w rękawiczkach, dlatego że już je otworzyłem jakiś czas temu, gdy robiłem pierwszy oprysk, czyli z tydzień, półtora temu. Bo to nie jest tak, że, że kupicie je raz i one działają przez cały czas. Niestety trzeba je wymieniać, one działają jakieś cztery sześć tygodni maksymalnie. I ten węgiel aktywny, który jest w środku, reaguje na powietrze, więc najlepiej jest troszeczkę zahamować dopływ powietrza właśnie przez to, że trzymamy je tutaj w rękawiczkach.
To jest A dwa, czyli pochłania jakąś tam ilość tych chemikali, więcej niż A jeden, a mniej niż A trzy, więc to jest taki filtr pośredni. No i do tej maski oczywiście możemy te filtry montować, w zależności od tego, jakie filtry kupicie, możecie sobie zmieniać w masce. Łatwy montaż, raz, dwa i gotowe. Nakładamy i możemy bezpiecznie sobie opryskiwać trawnik albo drzewka. Dobra, nakładam więc to na plecy i działamy. Tu są takie haczyki, którymi montuje się to urządzenie. O. Słuchajcie, te paski ja źle założyłem, więc jeżeli będziecie u siebie kupować i zakładać, to zakładacie je odwrotnie. Niestety nie mam za bardzo czasu, żeby to teraz poprawiać. Lecimy dalej, bo zaczyna się robić ciepło, a nie chcemy tego. No i oczywiście zaraz pszczółki wylecą, a tego też chcemy uniknąć, tak? Pszczółki wylecą i będą latać wśród roślin, więc nie chcemy ich zabić tymi pestycydami. Lanca w dłoń, maska na twarz. Sprawdźmy może, jak to w ogóle działa. O, trzeba uszczelnić. No i jest dobrze, tylko jeszcze tą lancę ustawić i pryskać w ten sposób. Ok, dobra, lecimy. Ogólnie, jak widzieliście, działa rewelacyjnie, nie trzeba pompować, bo tak naprawdę ja już miałem e, dwa opryskiwacze, tylko takie ręczne. No i w tamtych opryskiwaczach albo mi wyskakiwała ta lanca, albo gdzieś przeciekało, nie mogłem tego zrobić. No i trzeba było e, za każdym razem pompować, tam było pięć litrów chyba zbiornika. A wiecie, jak to jest, e, skończy się zbiornik, e, nalejecie, napompujecie i już troszeczkę nie wiemy, gdzie to jest. A poza tym e, tam lało bardzo, mimo próby ustawienia tej dyszy i napompowania na maksa, to czasami lało, czasami tak pryskało fajnie jak tutaj, bo tutaj zobaczcie, taka fajna mgiełka jest, tak? Za każdym razem jest dokładnie taka sama mgiełka, a tam jak troszeczkę ciśnienie spadło, no to tej mgiełki już nie było, tylko lało i trzeba było na to uważać, więc tutaj spisuje się rewelacyjnie. Ja troszeczkę za dużo tego, tej chemikaliów albo za mało opryskałem po prostu na trawnik, bo zdążyłem jeszcze tutaj troszeczkę opryskać, zdążyłem jeszcze przed domem opryskać, więc można powiedzieć, że tak naprawdę pół dawki tylko użyłem tutaj na trawnik. Wystarczy, tym bardziej, że jest, tych chwastów nie było na tym głównym trawniku tak dużo, tylko tam właśnie w tamtych miejscach, gdzie ten nowy trawnik był, tam było bardzo dużo chwastów, więc myślę, że to na początek wystarczy. Dobra, zabieram się do płukania i będziemy opryskiwać drzewka od mszyc. Ogólnie jeżeli chodzi o baterię, no to mamy ją na środku, tak? Wytrzymała Te całe trzysta metrów, plus jeszcze można powiedzieć, że z sześćset metrów opryskałem nią, dlatego że chodziłem w koło, jeszcze coś tam pryskałem gdzie mogłem, więc jest na połowie. No to jeszcze myślę, że spokojnie wytrzyma, by opryskać te drzewka i jeszcze pewnie baterii zostanie. Oczywiście baterię należy doładować do pełna, gdy ją przechowujemy, gdy nie używamy urządzenia, żeby były, żeby służyły nam dłużej. I jeszcze co do maski, to w sumie był główny powód, dlaczego zdecydowałem się na opryskanie tego wszystkiego naraz i teraz, dlatego że właśnie ta maska jest skuteczna tylko przez cztery sześć tygodni. Za ten czas musiałbym kupować nową, więc to, co mam do opryskania, sobie opryskam i temat y, będzie z głowy, mam nadzieję, na jakiś czas, bo mszyce bardzo szybko się rozrastają, koniczyna tak samo, więc trzeba się tego pozbyć i tak, i tak. Jeżeli chodzi o drzewka, to chyba poczekamy do wieczora, bo jest godzina jedenasta, więc y, troszeczkę za bardzo słonecznie i osy na pewno i pszczoły zaczynają latać, a tymczasem po prostu pościągam kartoniki z drzewek i czekamy do wieczora. No i mamy wieczór, godzina siódma. Słuchajcie, faktyczna wada, że tej miarki w ogóle nie widać, to się potwierdziło. Próbowałem pod światło, próbowałem w cieniu i nic kompletnie nie ma znaku, ile jest wody, więc muszę użyć takiej miarki. Tutaj jest dwa litry, a ja potrzebuję wlać dwa litry i trzysta mililitrów, żeby móc rozmieszać ten oto preparat. Preparat, który będę stosował, to coś takiego. Dostajemy dwie buteleczki, więc nie musimy wszystkiego naraz wlewać. I ja wleję sobie też pół tylko buteleczki, dlatego że mam tylko kilka małych drzewek do oprysku, więcej nie potrzebuję, więc sobie to zastosuję. Zobaczymy, czy będzie skuteczne i jak będzie działać. Czyli tak, na dwa i pół litra pół tego pojemniczka. O tak o. A mogłem założyć filtr, zapomniałem. Przez ten większy wlewam, niepotrzebnie. O, zobaczcie, zakorkowane. Więc być może powinienem całość od razu zużyć, a nie bawić się w części. Tu mi jeszcze Ania powiedziała, że róże muszę opryskać, dlatego że na róży też jest dużo tej mszycy. Zobaczymy pod spodem. No nie widać. Nie, ale tutaj są pozwijane. Yy, już widać liście, więc też opryskamy. O, są białe mszyce. No więc nie tylko drzewka, ale także róże. A mam ich troszeczkę. Może te też prysnę na wszelki wypadek, dlatego że mszyce bardzo łatwo się przenoszą i dość szybko się, dość szybko się rozmnażają, także lepiej to zrobić od razu, skoro będę miał wszystko rozrobione. Ubieram maskę i lecimy. Zmieniam dyszę na tą taką okrągłą, co mgiełkę robi. Zobaczymy. Czyli całość się wykręca, ok. Teraz maska i działamy. Zobaczymy, czy robi mgiełkę, czy jak to się zachowuje. O, mgiełka, więc spoko.
Może dokręcę bardziej. O, bo odkręciłem niepotrzebnie. Okej. O, jest mgiełka. I od spodu liście wszędzie. I te róże tak samo. Chodź. Ważne, żeby też liście od spodu spryskać, nie? I słuchajcie, czas na małe podsumowanie tego sprzętu. Ogólnie spisał się bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o baterię, to wytrzymał trzy pełne zbiorniki bez żadnego problemu i jeszcze zostało. I jeszcze pokazuję połowę baterii. Także spokojnie zrobiłby jeszcze kilka zbiorników bez kolejnego ładowania. Ogólnie oprócz tego, co wczoraj robiłem, to poszedłem jeszcze do sąsiadów spryskać im jabłoń, spryskać im wiśnie, dlatego że też mają mszyce i skoro ja już miałem maskę, skoro już miałem sprzęt na plecach, po prostu rozrobiliśmy więcej chemii i prysnęłem im również. I dopiero zobaczyłem na tym dużym drzewku, tam jest duża jabłoń, jak fajnie to się sprawdza, bo tą jabłoń trzeba było dość dużo opryskać. I wiecie, może się wydawać, że no tutaj opryskanie tego trawnika to trzy takie małe, na przykład pięciolitrowe, gdybym miał ręczną pompkę, trzy małe pięciolitrowe pompki, trzy razy przepompuję i jest fajnie, się przejdę i po problemie. No ale tam jak mamy jedno takie duże drzewko, to powiem Wam, że troszeczkę mi zeszło, żeby je fajnie opryskać od dołu, od góry. Także polecam, dwieście złotych to naprawdę niedużo i warto się w to zaopatrzyć. Yy, czy ma wady? Oczywiście, że ma wady. Tak jak Wam wspomniałem dwukrotnie, nie pokazuję poziomu, nie widzę ja go w ogóle. To jest dość uciążliwe, dlatego że ciężko nam jest coś rozrobić. Drugą wadą było to, że ta lanca mi wypadała. Yy, zdarzyło się to może z pięć sześć razy, gdy po prostu chodzimy i machamy tym, tą lancą, tym opryskiwaczem. Mimo dociskania, mimo wszelkich starań i tak dalej wypadała. Także zobaczę, jak to naprawić. Już chciałem powiedzieć, że kolejną wadą jest brak uchwytu na lance, dlatego że leży ona po prostu sobie, nie ma gdzie ją przyczepić. Wiecie, ciężko jest takie coś przechowywać, ale znalazłem coś takiego, było w zestawie oczywiście. Prawdopodobnie montujemy tutaj, w to miejsce. O, i mamy uchwyt na lance. W tym miejscu jest uchwyt, z tym, że trzeba zwinąć tą całą lancę. O, zobaczcie, zwijamy ją i możemy zamocować. O, więc jest uchwyt na lance. Ale aby nie było tak kolorowo, to kolejną wadą jest yy, ładowarka. Zobaczcie, jak krótka ona jest. Tutaj mam gniazdko na standardowej wysokości. To nawet ładowarka nie sięga do y, ziemi, tak? Do ziemi, do podłogi, żeby można było naładować to urządzenie. Zobaczcie. Port ładowania.